Znasz swoje naturalne talenty? Swoje, wiesz, co jest Twoją mocną stroną, jakie są Twoje pasje, co jest dla Ciebie ważne, co jest Twoją wartością. W tym filmiku opowiem Ci o pięciu korzyściach, które daje poznanie siebie. Kurs i w ogóle stwierdziłem, że to, że to jednak... Jeszcze raz, pociąg jedzie. Mój mąż po raz kolejny nie zgasił światła w łazience. Ketchup nadal stoi na stole, a prosiłam go trzy razy, żeby zawsze chował po sobie rzeczy. Jest odpowiedź na pytanie, co tak naprawdę chcesz robić w życiu, aby było to zgodne z Twoimi wartościami, talentami. Poznanie siebie przez poznanie swoich talentów, mocnych stron, wartości, blokad, które przeszkadzają nam pójść do przodu. Nazywam się Martina Zawadzka-Gawrońska i pomagam innym odpowiedzieć na pytanie, co tak naprawdę chcą robić w życiu. Pomagam znaleźć pracę zgodną z ich naturalnymi talentami i wartościami. Pracę, która daje radość, spełnienie i pomaga innym. Wchodząc na drogę poznania siebie, nieuniknione jest poznać swoje naturalne talenty. I żeby to opisać, najlepiej posłużę się przykładem. Jeśli chcesz wziąć udział w moim przykładzie, w moim ćwiczeniu, to usiądź wygodnie. Yy, możesz zamknąć oczy i przypomnij sobie z siebie z dzieciństwa. Wyobraź sobie siebie na korytarzu szkolnym, na... przed blokiem. Ja wychowałam się na blokowisku, więc najłatwiej mi będzie wyobrazić sobie siebie właśnie na podwórku przed blokiem. Wyobraź sobie, że są tam też inne dzieci i jesteś ty. Spójrz na siebie oczami z boku, oczami obserwatora. Co robisz, jak się zachowujesz, jak komunikujesz. I zadaj sobie pytanie, jaką rolę przyjmujesz? Czy jesteś przywódcą w zabawie? Organizatorem? Namawiasz wszystkich do zabawy? Czy siedzisz gdzieś z boku i wolisz się przyglądać i przeanalizować, czy ta zabawa w ogóle ma sens? A może chciałbyś, czy chciałabyś wszystkich rozbawić? Daj sobie chwilę i odpowiedz na pytanie, jaką rolę przyjmujesz w tej zabawie. Ten czas dzieciństwa, o którym mówię, to piękny czas, podczas którego jeszcze nikt nie zdążył Cię uformować, tak jak plastelinę czy glinę.
Później już przychodzi szkoła, rodzice, wymagania, musimy chodzić, no musimy już przyjmować jakieś postawy, jakąś rolę. W okresie dzieciństwa wszystko odbywa się naturalnie. My przyjmujemy, wchodzimy w tę rolę bardzo naturalnie. I warto do nich wrócić, właśnie szukając swoich talentów. Bo te przywództwo czy dowodzenie podczas tych pierwszych zabaw może świadczyć o tym, że Twoim naturalnym talentem jest na przykład bycie liderem albo organizatorem. Drugą korzyścią z poznania siebie jest odpowiedź na pytanie, co tak naprawdę chcesz robić w życiu, aby było to zgodne z Twoimi wartościami, talentami, aby dawało Ci radość i spełnienie. Sama przeszłam tą drogę. Zaczęłam niechcący tak naprawdę, wyruszyłam w podróż dookoła świata, w ten sposób zaczęła się moja droga poznania siebie, z której mam nadzieję, że nigdy nie zejdę. I w ten sposób odnalazłam drogę do, do tego, co chcę robić w życiu, do pomagania innym. Wszystkie te wydarzenia, wszystkie te doświadczenia też związane z moimi klientami, yy, którzy, z którymi spotykam się na sesjach, doprowadziły do powstania mojej autorskiej metody, w której pomagam właśnie odnaleźć odpowiedzi na pytanie, co tak naprawdę chcę robić w życiu. Prowadzi ona przez poznanie siebie, przez poznanie swoich talentów, mocnych stron, wartości, blokad, które przeszkadzają nam pójść do przodu. Takich wewnętrznych blokad, które mogą pochodzić na przykład z czasów dzieciństwa, albo tak naprawdę są wcale nie nasze. Pomaga też nam zaakceptować przeszłość, wyciągnąć z niej wnioski i uwierzyć w siebie. To są bardzo, bardzo ważne rzeczy, o których często zapominamy, szukając tej swojej drogi. Mój kolega jest nauczycielem i szuka swojej drogi. Powiedział mi, że ostatnio zainteresował się programowaniem i zapisał się na kurs, że chce zostać programistą. Gdy opowiadał mi o całym procesie tego, jak, no, że podjął taką decyzję, że chce spróbować, to zastanawiałam się, hmm, kiedy ostatni raz widziałam tego człowieka przed komputerem, przed laptopem. Czy w ogóle kiedyś widziałam, żeby no, spędzał czas siedząc przed komputerem. To nie jest ten typ, to jest typ <laughs> sportowca, osoby, która bardzo lubi szczegóły i tak dalej, i tak dalej. Patrząc na niego, widzę od razu pięć czy dziesięć jego naturalnych talentów z samej obserwacji. Mam taki... Zawsze skupiam się na tym, co dobre w ludziach i od razu te talenty jakby e, łatwo mi przychodzi znaleźć te talenty w innych ludziach. I on nagle mówi, że chce spróbować zupełnie czegoś innego, iść w tą stronę. I pierwsza moja obserwacja jest taka, że czy to jest naprawdę jego droga? Ja już wiem, że ona się zakończy jakby, że to nie będzie to. Słucham dalej jego opowieści, po czym opowiada, że był na półrocznym kursie i no i stwierdził jednak, że to nie dla niego. Więc traktuje to tak, że dowiedział się czegoś o sobie. Tego, że programowanie nie jest dla niego. Ja już wiedząc, że, <laughs> że tak zakończy się ta historia, sobie myślę, jak to jest, że człowiek jakby być może zachęcony tym, że programowanie jest modne, można dobrze zarobić i tak dalej, idzie tą drogą, a Nie, nie chcę jakby skrócić tej drogi i, i wejść na drogę bardziej skuteczną, czyli tego poznania siebie, zajrzenia do środka, że ja mam taki talent, taki talent, taki talent i inne zajęcie przychodzi mi z super łatwością i na tym się skupić. Poznanie siebie ma wiele korzyści. Ja skupiam tylko tu na pięciu, na pięciu, które uznałam, że są moim zdaniem najważniejsze. Trzecia z nich to sama akceptacja. Przejście, wejście na proces poznania siebie i uświadomienie sobie swoich mocnych stron, swoich słabych stron, tego, w czym jestem dobry, co jest dla mnie naturalne, a także z tego, z czym sobie nie radzę, z czym w ogóle tak naprawdę nie chcę się zajmować, pomaga w budowaniu zdrowej samooceny i pozytywnym poczuciu własnej wartości. A to otwiera drzwi do lepszej przyszłości. Poznanie siebie pomaga nam również w budowaniu zdrowszych relacji z innymi ludźmi. I to jest czwarta korzyść. Weźmy na przykład, że poznając siebie, wchodzimy, wchodzimy na tę drogę, odkrywamy swoje granice, potrzeby, uczymy się komunikacji tych potrzeb, tych naszych granic do innych ludzi. W ten sposób stajemy się autentyczni i jasno wyrażamy siebie. To wpływa, to bardzo wpływa na relacje z innymi ludźmi. Piąta korzyść. Uświadomienie i zrozumienie swoich emocji, co pozwala łatwiej radzić sobie z trudnymi emocjami. Uświadomienie sobie na przykład, okej, w tym momencie czuję złość. Co się stało, że nagle po prostu czuję, nie wiem, ciężar na plecach, że zaraz mi głowę buchnie, że muszę krzyknąć na kogoś, wyrazić tą emocję. Co się właśnie wydarzyło? Mój mąż po raz kolejny nie zgasił światła w łazience. Ketchup nadal stoi na stole, a prosiłam go trzy razy, żeby zawsze chował po sobie rzeczy. E, dlaczego te sytuacje wzbudziły we mnie takie uczucie? Co się wydarzyło? Czy naprawdę denerwuje mnie ten ketchup na stole? Czy te niezgaszone światło? Czy chodzi o to, że w ten sposób czuję się, że to, co, że mój mąż mnie nie słucha, że to, co do niego mówię, nie jest dla niego ważne, że w tej sytuacji czuję się nieważna, pomijana, że te rzeczy, które są dla mnie ważne, bo o nich mówię, komunikuję je mężowi, są traktowane tak i tak. To jest właśnie proces poznania siebie, w którym wchodzimy trochę głębiej. Nie jestem wściekła i robię awanturę, bo ketchup stoi, tylko okej, jest tak, tak, tak i tak. Co mogę z tym zrobić? Jak mogę to inaczej zakomunikować, żeby było skuteczne?
Poznanie siebie to wejście na drogę rozwoju osobistego. I jeśli wchodzisz na tą drogę rozwoju osobistego, to poznanie siebie jest, jest wręcz nieuniknione. W tym filmiku pokazałam Ci pięć korzyści, tak naprawdę z oceanu korzyści, które daje właśnie poznanie siebie. Daj znać w komentarzu, co o tym myślisz. Jeśli podobał Ci się odcinek, poproszę o łapkę w górę. Da mi to takiego pozytywnego kopa do tego, żeby nagrywać więcej. Albo subskrypcję. Dzięki za dziś, do zobaczenia.